Airoh Spark, jedna z największych nowości Airoha z tamtego roku. W tym kasku, dokładnie w takim malowaniu miałem okazję jeździć w tamtym roku i z tego co pamiętam, to generalnie sporo w tamtym roku się w tym kasku najeździłem. Dla mnie wygląda fenomenalnie w tej konkretnej żółtej grafice. Nigdy nie chciałem mieć żółtego kasku tak sam z siebie, ale jak tego zobaczyłem, mówię, idealnie pasuje na moją półkę kasków motocyklowych, której do dzisiaj jeszcze nie zbudowałem, ale świetnie wygląda. I jeżeli mówimy już o malowaniach, nie wiem dlaczego zacząłem od tej strony, to w Airohu znajdziemy sporo różnych malowań, na przykład tych dla kobiet. To też jest bardzo ciekawy element, fajnie po prostu te malowania wyglądają z takimi delikatnymi różowymi aspektami. Jeżeli ktoś by się pytał, czy są kaski dla kobiet, to nie, po prostu są malowania dla kobiet. Skorupa kasku, a przede wszystkim wyściółka kasku jest dokładnie taka sama. Ja wiem, że kobiety się od nas różnią, ale nie aż tak, nie mają większych nosów, mniejszych uszów albo większych oczu. No nie, większe oczy mają, ale generalnie fizjonomia naszej głowy jest taka sama, więc po prostu kupujemy odpowiedni rozmiar. Nawet nie chcę powiedzieć mniejsze, bo występują oczywiście XS, XXS i S, ale wszystko zależy od Waszej głowy. Za naszą opływową skorupą stoi HRT, czyli mieszanina tworzyw sztucznych. Standard, można powiedzieć, w tej klasie cenowej, natomiast kształt skorupy, jak przystało na Airoha, jest bardzo włoski. Zresztą Airoh chwali się przy prawie każdym kasku, że opracowuje swoje kaski w tunelu aerodynamicznym, tak żeby opór powietrza był jak najmniejszy, a wygląd jak najbardziej sportowy. Dlatego tutaj również pojawiają się spoilery w tylnej części kasku. Jeżeli chodzi o wentylację, regulowana wentylacja występuje na szczęce oraz w górnej części kasku. Jest ona wyłącznie w trybie otwarta i zamknięta. I to też jest taki standard w tej półce cenowej, tak samo jak skorupa. Po prostu kiedy ją otworzymy, zaczynamy ją czuć. Nie będzie ogromnego tornada, to nie są kaski typowo sportowe, chociaż wyglądają jak taki semi-sport. Myślę, że to jest typowy kask szosowy, więc tą wentylację będziemy czuli. Jeżeli chodzi o wyloty gorącego powietrza, to są one ukryte właśnie w tym spoilerze. Dodatkowe spoilery już są moim zdaniem takim dodatkiem wizualnym, ciekawym dodatkiem wizualnym.
Bardzo fajna jest natomiast wyściółka, chociaż wygląda bardzo niepozornie. Mówię niepozornie, bo jest taka zwykła, szaro-czarna. Jak zobaczycie na przykład jakiś model Airoha offroadowy, to tam jest totalny kosmos, jeżeli chodzi o wyściółki. Natomiast spełnia bardzo dobrze swoje zadanie. Jest przyjemna, miękka, wyjmowalna, antybakteryjna, nadająca się do prania. Wszystkie te rzeczy ma, ale przede wszystkim jest przyjemna. Wyściółka jest poprawiona względem poprzedników, tak samo jak głośność tego kasku. Nadal to nie jest półka cichych kasków, bo te kaski, przypuszczam, nie istnieją poniżej 2000 zł. Natomiast jest przyjemnie, jest znośnie, jest tak standardowo, bym powiedział. Airoh wyraźnie popracował nad wyściółką swoich kasków. Tak jak kiedyś miałem rozmiar L i no nie leżał idealnie, tak jakbym chciał, to tutaj mam już rozmiar M, więc są one delikatnie mniejsze, ale bardzo przyjemnie leżą, bez problemów można zakładać tutaj okulary. Ten kask nadaje się do tego. Oczywiście tutaj warto też pamiętać o okularach. Ja mam bardzo fajne, małe, lekkie, elastyczne okulary. Jeżeli macie jakieś wielkie oksy, totalnie, nie wiem, super modne, ale nie pasujące do kasków, no to żaden kask tego nie przyjmie. Taka ciekawostka. Zapięcie mikrometryczne z regulacją i to, co jest ważne, tutaj w zestawie mamy już podbródek, który możemy sobie zamontować. Jeżeli zaczyna się robić chłodniej, po prostu go montujemy. Standardowo, kiedy jest gorąco, możemy jeździć bez podbródka. Równie ważna rzecz, wizjer jest wyposażony w piny, ale w zestawie mamy już pinlock i to jest ważna rzecz. Mamy natomiast blendę. I tutaj w przypadku Airoha duża pochwała za to, jaka ta blenda jest długa. Dla mnie to jest ważna rzecz, nie ma żadnego problemu, że zatrzyma nam się gdzieś w połowie naszego wzroku, szczególnie jeżeli ktoś ma na przykład większy rozmiar, bo ma, nie wiem, szersze czoło, takie rzeczy też się zdarzały i miał ten kask troszkę wyżej, to ta blenda zatrzymywała się gdzieś w połowie. Tutaj nie ma żadnego takiego problemu, blenda jest bardzo długa, bardzo nisko schodzi. To jest fajna rzecz. Airoh Spark kosztuje 749 zł, jeżeli chodzi o wersję monokolor i 100 zł więcej za malowanie. I tak, nie wydają się to ceny jakieś hiperokazyjne, ale jeżeli doliczymy do tego pinlock, który mamy w zestawie, który standardowo kosztuje jakieś 150-170 zł, to okazuje się, że ta cena już zaczyna się robić bardzo konkurencyjna. I Włosi nie upadli na głowę, żeby wołać po 300-400 zł za malowanie, a jedynie 100 zł. To moim zdaniem jest rozsądna cena za malowania, których nie ma może aż tak dużo jak w przypadku konkurencji, ale są bardzo ciekawe. Zdradzić mogę Wam tajemnicę, że planujemy w tym roku jechać do Airoha, do Włoch, zobaczyć ich linię produkcyjną, jak w ogóle wygląda projektowanie kasków, co ciekawego u nich się dzieje, więc trzymajcie za nas kciuki. Mam nadzieję, że tegoroczne warunki nam na to pozwolą. Zadawajcie nam pytania, na przykład może nam się uda zadać te pytania Airohowi, jeżeli jesteście czegoś bardzo ciekawi, to postaramy się to zrealizować. Trzymajcie się, do kolejnych filmów.